2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 5.
Witam, witam.
Pole nie ma kul, teraz już widzę w treningu. Jak się czujesz po operacji, po zabiegu?
No już mamy ponad 5-6 tygodni po zabiegu. Już wdrażamy coraz cięższe treningi z Darkiem właśnie na siłowni, bo na boisku jeszcze bez szans. Ale dobrze, coraz mocniej już zaczynam ćwiczyć, co ja bardzo lubię pracę, więc zostaje nam tylko tu ja, sala, Darek.
Same nogi góra. Dzień dobry.
Witamy Was ze słonecznej, Rącznej. Tutaj praca.
Kapitan pracy.
<laughs> Kapitan. Tak. Praca
Praca, praca.
O, to dla mnie punkt. Jak nie? Ja albo Rafik. Dobra, atak. Aj, to musnęło chyba, co? Na warze sprawdzimy. Na warze sprawdzimy zaraz.
Patryk, muszę zapytać, co to za nowy rodzaj siatkonogi skrzydłowej?
A to Raki mi pokazał właśnie dzisiaj, więc zobaczymy, musimy jakiś meczek zagrać, żeby zobaczyć, muszę go sprawdzić, czy jest mocny, bo ja w siatkonogę jestem całkiem niezły, ale taką jeszcze nie grałem. Przema na masaż.
Tutaj Jablo, skup się. Go.
5, 3, 2, 1, mamy. 1, go! 5 sekund, dawaj szybko, dokładnie. Końcówa, 3, 2, 1, mamy. Eks.
Już tak ostro, Kamil, widzę, jedziemy.
No nie ma łatwo. Już parę tygodni minęło, także już dość. Czekamy, żeby wspomóc zespół. No i to, żeby wrócić do gry, bo to mówię, dla żadnego piłkarza to trenowanie siłowni to nie jest, że tak powiem, przyjemność. Tym bardziej, że robi się to przez dłuższy czas, także o, już mam nadzieję, że już najgorsze za mną i lada moment, tak jak powiedziałem, będę do dyspozycji trenera i będę mógł pomóc zespołowi, bo na pewno tego potrzebuję.
A ty jak tam, Dawid, powiedz, bo no.
No nie jest łatwo po 11 miesiącach wrócić, ale naprawdę już mnie nie boli. Myślę, że jeszcze kilka dni, uwaga, piłka. <laughs> Kilka dni i wrócę do drużyny.
Brawa? Nie, nie, nie mów tak.
Brawa?
Zobacz, bez presji. Widać, że to jest wytrenowane, ale...
Ja teraz nakładam presję.
Teraz nie, ja już presją nie umiem.
O Jezu, wytniemy to.
Nie, nie.
Yeah, this guy who has like the old boot, huh?
Yeah.
Gita choose you in the top. In the middle, right?
Yes, I choose. You are tough because you are my friend. You fight yesterday. I need to make connection.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20.
Brawo, nieliczone było, brawo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yeah, never, never. You don't remember. You don't remember. You don't remember. Ah, okay.
Long time ago.
Okay, don't say never because I will go always for this.
One, it was one.
One, what you looking at?
One,
two, two.
No, come close, this I mean.
One.
8 na przewrót. 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 3, 2, 3.
Zagrało się to ja, Boże.
Dalsza część zajęć obejmowała elementy taktyczne, których nie możemy Wam pokazać, dlatego przenosimy się prosto do Kielc.
Matematyka pokazuje, że to jest bardzo ważny mecz i dla Korony, i dla nas. No ale teraz już nie będzie łatwych meczów, każdy mecz będzie o coś, więc zdajemy sobie z tego sprawę, że jedziemy na ciężki teren. Korona też w ciężkiej sytuacji będzie potrzebowała punktów jak tlenu. My po ostatniej porażce z Wartą oczywiście mamy podobne marzenia i chcemy się raz że zrehabilitować, a drugi raz wygrać mecz i skoczyć w górę tabeli, więc oba zespoły mają o co walczyć. Wiadomo, że w Kielcach jest ciężki teren, tam się zawsze ciężko grało, ale jesteśmy na to przygotowani i z dobrymi nastrojami, pozytywnie nastawieni jedziemy do Kielc na sobotni mecz. Znaczy, sobie zdajemy z tego sprawę, że to jest, tak jak powiedziałem, ciężki teren, grają do końca, bo tu jeszcze taki jest, bym powiedział, element tego charakteru dawnego koroniarzy. Trzeba z nimi naprawdę być czujnym do ostatniego gwizdka, bo potrafią rzeczywiście z niczego stworzyć sytuację i zdobyć bramkę, więc uczulaliśmy się na to na analizie, pokazywaliśmy to chłopakom. Wiemy, co nas czeka, o tak powiem.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że
Korona Kielce!
19-krotny reprezentant Islandii, od 3 sezonów praktycznie od dechy do dechy grał w szwedzkim Kalmar, które jest takim zespołem, powiedzmy miejsce 5., 6., więc to nie jest jakiś tam przypadkowy zespół i przypadkowy piłkarz. Wchodził w trudnym momencie naszym, no bo nasza sytuacja nie jest za bardzo klarowna w tabeli, ale myśmy go też ściągali, licząc się, że on z marszu wejdzie do gry.
Zabrakło nam po prostu takiej jakości w tym wykończeniu, no bo przecież ta sytuacja, którą miał Miki Majgan w pierwszej połowie, no co tu można mówić, no. Można powiedzieć, że trener nie trenował takich sytuacji na treningu i mógł być zaskoczony, że na trzecim metrze piłka stoi na środku bramki, ale podejrzewam, że tak nie było, także no, brakło nam po prostu, ja cały czas to mówię, to nie można mówić o tym jakimś szczęściu, nieszczęściu, to jest po prostu no, piłkarska jakość, no. W innej sytuacji powinna być bramka, inaczej by się zupełnie grało. Oczywiście to też nie można mieć pretensji do Mikiego, że w tej sytuacji nie strzelił, bo przecież później miał jeszcze Sokół idealną, my daliśmy sobie strzelić bramkę, daliśmy się zepchnąć w tą grę Korony, która Korona tą grę lubi i my daliśmy się złapać na nią jak frajerzy w drugiej połowie, mając pierwszy mecz pod kontrolą, gdzie praktycznie Korona nam pod bramkę nie podchodziła. No to jest jakiś taki trudny element do wytłumaczenia, no ale okej, na gorąco się nie będę tam znowu wiele wypowiadał, zobaczymy to, przeanalizujemy i tego meczu już nie cofniemy, także przykro nam. Podejrzewam, że w innych okolicznościach, innych warunkach człowiek by się cieszył z tego punktu, no ale my się po prostu nie cieszymy, bo nam tych punktów brakuje, to jest nasz 12. remis. To nas nie popycha do przodu. Potwierdził to, co czy o nim słyszeliśmy, czy dowiadywaliśmy się, czy oglądaliśmy go. Bramkę strzelił w sposób profesorski, nie dał jeszcze asystę Sokołowskiemu w końcówce, która powinna być drugą bramką. Także myślę, że jego występ trzeba ocenić jak najbardziej udanie. Po prostu zremisowaliśmy wygrany mecz. Mieliśmy ten mecz pod kontrolą w pierwszej połowie i mieliśmy sytuację na to, żeby Koronę dobić. No i to, co powiedziałem w przerwie w szatni, że Korona już wychodziła nie z takich opresji, że ten mecz jeszcze się nie skończył. Niestety moje słowa się sprawdziły. Ale nawet mimo tego remisu mieliśmy jeszcze sytuację na zamknięcie meczu. Po raz kolejny nie wpadło. Także proszę wybaczyć, więcej nie będę nic mówił, jestem po prostu w...